Siemaneczko, witam was w drugim odcinku z T N T Runa. Jak widać, dalej nie udało mi się zdobyć wygranej. Mam nadzieję, że w tym odcinku tu pojawi się jedynka. Zaczynajmy. trzy, dwa, jeden, lecimy. Szybka podka speeda. Slowik. Teraz będę grał cały czas ze speedem. Normalnie gram chodząc. Postanowiłem, że technika powolna na chodzenie jest dość słaba. Dalej się trzymamy na samej górze. Jest dość wczesna godzina, więc wydaje mi się, że jeszcze prosy śpią. Dobra, tu powolutku, nie ma co sprintować. Powolutku. Nie mamy bloków. Oj, prawie spadłem. Idzik. Dobra, nie jest źle, nie jest źle. Jesteśmy cały czas u góry. Zostało czternastu graczy. dwunastu graczy. I są prawie wszyscy na dole. O nie, ktoś chyba do mnie idzie. Wyjazd stąd. Czekajcie, jest czterech graczy. Dwóch graczy! Wygrałem! Pierwsza mapka i wygrana! G G! Jeżeli filmik wam się podobał, zostawcie lajka i subskrypcję. Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Elo!